Siemaneczko, moi drodzy, moi mili, witam was serdecznie, cieplutko, gorąco. Cześć. Co dzisiaj będziemy robić, to jest dobre pytanie, na które wam zaraz odpowiem. Gramy dzisiaj fut Champions, kończymy drugi dzień i mamy bilans 9-4. I mamy bilans 9-4 dlatego, że działy się niefajne rzeczy generalnie w fut Champions, ale do tego przejdziemy troszkę później. Niestety nie ma żadnego kontentu oprócz paru pików, dosłownie paru pików, które zrobiłem, bo jej się nie popisało niestety. Dało co prawda kartę Todibo, który mi się nie przyda, wolałem jednak jakieś SBC opaczkę, jakieś więcej pików, coś tego typu, niestety nie tym razem, musimy najwyraźniej poczekać do jutra, także mamy na razie dwa piki, nie wykluczam, że zrobimy ich więcej, więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawmy się dobrze!
Możliwe, że po meczach zrobimy troszkę więcej, ponieważ mam dużo srebrnych kart, które mogę przepalić na srebrnej wymianie i mieć paczki z nieświecącymi zawodnikami. Taki jest plan, lecimy do pików, proszę Państwa, zobaczmy. Z kim, co dostaniemy, może Future Star jakiś.
Oh, let's go, that's class!
Julian Brandt, 8-4. Ale ja nadal nie trafiłem żadnego Future Stara, żadnego. To jest ten moment. David Silva, okej, jak na dwa piki, powiem wam, 8-4, 8-6, ja jestem zadowolony. Bardzo możliwe, mówię, bardzo możliwe, że zrobimy więcej, ponieważ jak widzicie, mam nawet paczkę trzech zwykłych piłkarzy. Niestety, po pierwsze nie mam nic w klubie, po drugie nie mam monet, więc jest bieda, nie będę ukrywał, jest bieda, także no, robię co mogę. O, tu jest kamera. Dobra, wracając do fut Champions. Wracając do fut Champions, zagrałem pewien mecz, nawet to możliwe, że to był jakiś pros albo ktoś, kto wbija elitę w górę i działy się takie rzeczy.
Nie, co jest? Co jest? Co jest? No Nie. No. Czemu tak się dzieje w tej grze? No przecież... <laughs> Ja pierdolę. Nie, to jest ta gra, to jest ja zresztą.
Także, no, co mogę powiedzieć? Próbowałem. Przegrałem w karnych niestety, był wynik 7-7 i przegrałem w karnych. To nie lubię się wypowiadać na temat takich rzeczy, ale odczuwałem tak zwany scripting. Scripting, pisanie rzeczy, tak zwane pisanie gry. No nie wiem, no dla mnie to było bardzo podejrzane, niestety bilans 9-4, byleby wbić to G1 naprawdę, bo gram w sobotę, nie? To jest sobota, wiemy jak się gra w sobotę, po prostu wbijmy dzisiaj ten Silver 1 i będzie spoko, naprawdę, będzie spoko. Zwykły Kevin Trapp na bramce, to jest dosyć ciekawe. Jest niestety ten Rooney, jest też Ronaldo Baby. No i na obronie Rijkaard z Boatengiem, no dobra, no to jest ciekawy zestaw, nie ukrywam. Kunde, a tam był spalony, tam był spalony. Czemu nie był odgwizdany? Dobra, gość bardzo mocno presuje, trzeba będzie na to uważać, bo jak widzicie, Mendy już jest tutaj w ataku. I nie ma moich obrońców Oblak. Tavernier. Aha, ryzykownie. Wracamy, wracamy, wracamy. To będzie chyba bramka Torres, całe szczęście, że tam się znalazł. Dobra, widzę, że to będzie strasznie ciężki mecz niestety. Gość jest ogarnięty, tak mi się wydaje. O, dawaj, zdążysz, zdążysz, dobrze. Mbappe, ale jak to przyjąłeś? Dobra.
Mbappé? Musisz, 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 jest! Nie wiem, czemu to był Dembele, to miało być do Nazario, ale jest 1-0. Gość mocno cisnął, ale no za bardzo się odkrył, nie? Za bardzo się odkrył. Mamy 1-0, let's go. Neymar. Dośrodkowanie. O kurde, nawet nie naciskałem L2, robił przewrotkę. Okej, ciekawe. Pyk. Oj, trap, a miałem nadzieję, że to będzie lepiej. To nie była fineska, nie wiem, czemu uderzył tak w dziwny sposób. No ale okej, to może Dembele, znowu Kevin Trapp, kurczę. No i mój błąd. Wayne Rooney, zobaczmy, czy ja to spierdzielę, czy on to spierdzieli. Niestety słupek, ale fart. W złą stronę się w ogóle ruszyłem. No ten Kleiber, powiem wam, niemałe problemy robi na tej obronie niestety. Nie, czemu Oblak broni? Boże, czemu tak się urwał tam? Tawernier, proszę cię. Aha. Co? Aha, no to ma sens, nie? To ma sens. I do Neymara. Tylko czy on zdąży? Zdąży. Zaczekajmy. Nazario zablokowany. Mbappé! No i też <laughs> zablokowany, no co jest? Dobra, no to pierwszy połowie wygrywamy, co prawda, ale no gość jest dobry. To jest problem, że gość jest naprawdę dobry, więc będziemy musieli naprawdę uważać. No widzicie, no statystyki, więcej strzałów, my mieliśmy więcej strzałów celnych, więc coś za coś. Ugrajmy to. Chcę mieć te 16 win, chcę jutro zagrać jak najmniej, bo <laughs> to FUT Champions, jak widzieliście sami na tym odcinku, było, no było po prostu. To jest gol. No i znowu blokuje, no jak? Skąd ty to robisz, człowieku? Niedobrze. Oj, Waran. Całe szczęście. Nie. Kłopoty. Broń Oblak. Wybijamy, wybijamy. To może być bramka, niestety. To może być bramka, ale broni Oblak. Wybijmy, chłopaki, proszę was. Naprawdę, już się robi bardzo niebezpiecznie tutaj. No. Nie wiem, naprawdę, nie wiem, co się dzieje w tym meczu. W sensie, Nazario powinien takie coś z palcem w pupie wykorzystać, a problemy ma z wykończeniem, z oddaniem strzału nawet. O, ale akcja. Kurde, ale zepsułem, ale już nie miałem pomysłu tutaj. No dobra, 10 minut. Wprowadźmy sobie Robena, bo zwykle Robben z ławki to jest dobry pomysł. Mam nadzieję, że teraz też wypali, jakąś tam ładną bramkę z lewej nogi wsadzi, więc... No dobra, 10 minut i wytrzymajmy po prostu, nie? No. <laughs> Naprawdę, no co jest ty, no. Ostatnie minuta, a ci znowu zachowałem się jak debile. Chłopaki, proszę was, parę minut wytrzymacie, naprawdę, wytrzymacie bez zrobienia głupich rzeczy. Nie, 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 nie. Bruno, czyściutko, klasa światowa, wybij! Jezu, Kleiber, przestań, Boże, chcę zagrać trochę na czas, ale nie mogę. Nie, to jest gol. I dogrywka, no kurde, to można było tak wyklaczować, ale widzieliście, co zrobili Ronaldo z Dembele. Zamiast pójść do przodu, walnęli się o siebie i... Nie, gdzie jest obrona? Gdzie jest pomoc? O co chodzi? Kunde, Boże, uratowałeś nam aktualnie mecz chyba. Nie, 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 nie. O, proszę, proszę, Ronaldo.
Proszę, i się <laughs> zamiast zrobić strzał, zrobił animację odbioru i sfaulował. Czy wy to widzicie, co tu się dzieje? Naprawdę, ja nie wiem, za każdym razem to mówię, ale naprawdę podziwiam każdego prosa, który wbija elitę FUT Champions. Co tu się dzieje? Koniec, moi drodzy, koniec marzeń. Lozano się urywa. Oblak, całe szczęście, ale już jakby pobiegł dalej, to myślę, że na spokojnie by to strzelił. Karne. W meczu, który powinien wygrać. To się źle skończy, słuchajcie. To się źle skończy. Dobra, pierwszy karny. Celuję w prawo, więc strzelam, że strzeli w lewo. A, taki jesteś cwaniak, nie ze mną te numery. Dobra, my strzelimy tak troszkę w środek. Okej, 1-0, let's go. Ty też strzeli w środek. A jednak nie, okej, okej. Let's go, 2-1. W lewo. No, kurde. Jest! Oblak, let's go. 3-2, let's go, musimy to wygrać, musimy to wygrać. Torres kontra Oblak. W prawo. Kurde, ale dobra, jak strzelimy, to chyba wygrywamy. Fokus, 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 Nazario, robisz to dla nas. Ja pierdolę. Nie trafił! O cholera. Proszę, proszę, Lam. Proszę. No jak? No jak? Nie, my to przegramy, my to przegramy. Jest gol, Jezu, <laughs> czemu takie karne muszą być? Boateng. Trafił, kurde. Jak nie trafimy, to jest dupa. Kunde, proszę. Środek.
Bardzo się starałeś, lecz z gry wyleciałeś. Hehehe.
Ale tak jest zawsze, tak jest zawsze. Jak przegrywam mecz w ostatniej minucie, jak remisuję mecz w ostatniej minucie, zawsze, zawsze przegrywam. To jest już klasyk, nie? Oblak zawodnikiem meczu, 11 obronnych strzałów. Niestety, moi drodzy, no szkoda, naprawdę szkoda, bo ten mecz był po prostu do ugrania. Siemaneczko, moi drodzy, witam was. Jak widzicie, jestem po potężnej bitwie FUT Champions. Aktualnie właśnie wygrałem mecz z gościem, który miał samych praktycznie bocznych obrońców na SO i grał formacją 5-3-2. Także mamy aktualnie bilans 17-7. Ja już na dzisiaj sobie podziękuję. Mamy godzinę 30 po północy. Życzę wam szczęśliwych walentynek. Kocham was wszystkich, a w międzyczasie zrobiłem jeszcze 4 piki, ponieważ nie mam już pieniędzy, już nie mam totalnie nic. To są prawdopodobnie nasze ostatnie piki, chyba że jutro będzie jakaś paczka za 100k za darmo, to wtedy nie będzie. Ale mamy 4 piki, także na sam koniec taki content ode mnie dla was na walentynki, także taki prezent, więc zacznijmy. Future Stars byłby naprawdę wspaniałym prezentem EA Sports. Gulashi i Ziyech, proszę bardzo, proszę bardzo. Do kogo wziąć? Chyba Ziyech będzie lepszy, bo się będzie łatwiej łączył z zawodnikami z Premier League, także bardzo dobrze. Ale może jakiś Gigi Buffon, no to nie jest na pewno Future Star, to raczej już to kilkadziesiąt lat temu, ale Gigi Buffon, kiedyś ikona na pewno, jeszcze nie. Także przedostatni pik, zobaczmy, może jednak się coś pojawi, jednak jest Payet, dobra. Chyba jednak będzie lipa niestety, proszę Państwa. No dobra, słuchajcie, ostatni pik i zobaczmy, może jednak coś ciekawego, jakiś potężny walkout, o Jezus Maria. No dobra, jeszcze jeden. Dobra, to już na pewno ostatnie, bo już nie będę miał kart, nie będę miał pieniędzy, już nie mam i tak, <laughs> więc 8-1 plus do wyboru. Może teraz odda, tak oczywiście powinno być, ale czy tak będzie? Może chociaż jakiś walkout na sam koniec, co? Co wy na to? No nie, ale jest widzę 8-4, więc to jest kolejna karta, którą się kiedyś przypali. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Kończę z nagrywaniem dzisiaj, bo już po prostu, już nie, już koniec. Także widzimy się jutro. Kończymy FUT Champions, mam nadzieję, że wbijemy G1 i zobaczymy, co dalej. Także zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się jutro. Ahoj.